Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że widzę Państwa po raz kolejny. Większość z Państwa, widzę te twarze, poznaję. Cieszy mnie to tym bardziej, bo Charity Race to jest inicjatywa, która będzie miała miejsce tu na Torze Służewiec po raz trzeci i myślę, że absolutnie nie ostatni.
The idea from the Charity Race was created by my wife. She's also the person who has all the work with the project. Yeah.
When we asked who would like to join, all hands were up. <laughs>
With you, with the fantastic charity organizations, uh, we will have here a fantastic project for the future.
Jest takie poczucie, jakby wszyscy się złapali za ręce w trakcie tego wyścigu i biegli razem i to jest, to jest na pewno niesamowite. Canna Core.
Canna Core.
Dużo sportowców pokazuje swoją siłę, tak samo jak nasi podopieczni, którzy właśnie w momencie, w którym okazuje się, że są chorzy, muszą pokazać tak, tak naprawdę swoją prawdziwą siłę. Dominanta.
Dominanta.
Dawanie dzieciom siły, dbanie o ich bezpieczeństwo i o ich szczęście, o ich dobrobyt jest możliwe, tak? I jest też interesem każdego z nas. Gone Hill.
Gone Hill.
To symboliczne połączenie walki ludzi, którzy walczą o zdrowie, walki potencjalnych dawców, którzy chcą pomóc i, i walki pięknych zwierząt, jakimi są konie. Myślę, że tutaj jest, nie wymaga dalszego tłumaczenia.
Chopin.
Mam dzisiaj ze sobą podopieczną naszej fundacji, Zuzię. Nasza fundacja wspiera młodzież usamodzielniającą się z domów dziecka.
Freya Z.
Zajmujemy się leczeniem samotności, czyli opiekujemy się samotnymi osobami starszymi i zawsze powtarzamy, że lekiem na samotność jest obecność drugiego człowieka.
Kena.
Koń dla nas też jest pewnym eleganckim symbolem biegu po zwycięstwo. Z klasą, gracją. I my chcemy również tworzyć tego typu działania.
Idealnie. It's a green thing.
Naszym działaniom przyświecają bardzo charytatywne, szczytne cele, więc wpisuje się to wydarzenie w pełni w naszą działalność.
Marvelous Stan.
Najbardziej rozczula w tej całej akcji to, że zwierzęta mogą pomagać ludziom i to jest piękne. Także dziękuję bardzo. Charlotte R M P.
To wydarzenie jest takim kolejnym projektem, tym bardziej zachęcającym do tego, żeby działać, dlatego że jest tu wiele wspaniałych organizacji, że robimy to razem.
Innulla.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, że byliście z nami. No i mam nadzieję, że w jeszcze większym gronie spotkamy się już trzeciego września tu na Torze Służewiec. Dziękuję serdecznie.